Siema, witam wszystkich oglądających ten odcinek. Dziś wam pokażę, jak zarobić w najlepiej opłacalnym się okresie do inwestycji, który będzie nadchodził. Dokładnie dwudziestego piątego czerwca, ma się zacząć o godzinie dziewiętnastej polskiego czasu i ma trwać do dziewiątego lipca. Więc tak, jest to Summer Sale na Steamie, czyli wsi-, gry wszystkie, jakie są na tej platformie, są przecenione i powstaje największy crash marketu, co wam za chwilę przedstawię. Bo ludzie chcą sprzedać skiny do C S A albo do innych różnych gierek i po prostu chcą sobie kupić jakieś gierki. Więc przejdziemy do pierwszego przykładu. Naszym pierwszym przykładem jest Desert Eagle Naga, który, jak możecie zobaczyć, w ogóle wam pokażę. Albo to potem wam pokażę. Mamy Summer Sale nadchodzi dzisiaj, dwudziesty dziewiąty zaczął się i pokażę wam następujący przykład. Mamy tutaj jest maj, no i jest taka cena równa. I nadchodzi Summer Sale się zbliża, jest minimalny crash marketu, cena się utrzymuje, jest dzień Summer Sale'u i cena spada. Jest to przykład na tańszym skinie, więc tak bardzo się nie zaburza. I moja propozycja do inwestowania jest taka, żeby zainwestować w Desert Eagle'a szynę świetną. Możecie tutaj zobaczyć, że cena zaczęła powoli, minimalnie spada, ale się utrzymuje i zacznie dwudziestego piątego powinien być crash marketu, że spadnie nawet o dwa złote, się tego można spodziewać. Następnym trochę droższym przykładem jest kałach niebieski laminat, który, jak możecie zobaczyć, był tutaj dzień, już wam pokazuję. Mamy cze-, maj mamy, no i cena spadła, taki powoli crash się zaczyna robić, ale cena potem odbija znowu do góry i jest czerwiec i cena spada nagle. I potem znowu trochę do góry i wychodzi Summer Sale i cena spada aż o trzy złote, więc można sobie w sumie porównać, że jeżeli ktoś kupił takich skinów dziesięć, to byłby w stanie, potem cena odbija, tak gdzieś po dwóch tygodniach, no to jest w stanie sobie zarobić pięćdziesiąt złotych, co nie? Więc praktycznie trzydzieści trzy procent zarabia. Kolejnym przykładem jest A W P różowy D D Pad. Sobie możemy tutaj zobaczyć, no jest Summer Sale, cena się utrzymuje, nadchodzi Summer Sale, cena spada gwałtownie w dół. Tutaj to samo, mamy czerwiec, nadchodzi Summer, cena spada. I moja propozycja do inwestowania, to jest taka już średnia półka, to jest, by kupić sobie A W P gorączkowy sen. Możecie zobaczyć, był już taki pierwszy crash, co wam przedtem przedstawiałem. Cena spadła, ale odbiła, więc cena na pewno spadnie w dół i proponuję inwestować tego skina, bo on spadnie pewnie gdzieś do około trzydziestu złotych, może dwadzieścia pięć spadnie. I jeżeli zainwestujemy w dziesięć takich skinów, to mamy aż sto pięćdziesiąt złotych około zarobku. Kolejnym skinem, taka już droższa półka, nie każdego stać na to, to jest M K Złoty Zwój. Sobie wejdziemy w historię ogólną. No i tu możecie zobaczyć, że tak cena, O, jest, nadchodzi Summer Sale, cena spada tego skina, utrzymał się tak pięćdziesiąt, no pięć złotych gdzieś granica się utrzymywał. I teraz mamy maj, nadszedł oczywiście crash, dziesięć złotych spada cena, odbiła znowu. I gdzieś tak za trzy tygodnie ceny będą spadać gwałtownie, więc proponuję teraz sprzedać wszystkie skiny i odkupić je za trzy tygodnie, żeby nie być stratnym. I proponuję tutaj inwestować w M-kę Płomień Chantico. Następny, no macie tutaj przykład. Muszę najechać. Jest tutaj lipiec, czerwiec, trzydzieści cztery złote. Przed tym chodzi za jakieś czterdzieści pięć, więc dziesięć złotych cena spadła. I oczywiście pokażę wam jeszcze rzecz, w którą ja będę inwestował. Jest to Mag dziesięć najnowszej skrzynki. Chyba, najnowsza skrzynka to jest. I tutaj jak wyszła skrzynka, to czterdzieści złotych kosztował, ale teraz Mag się trzyma gdzieś tak w granicy do pięćdziesięciu złotych. I moje przewidywania są takie. Tutaj spadł oczywiście, to na przykład pokazywałem. Moje przewidywania są takie, że ten skin spadnie do trzydziestu pięciu złotych. I ja właśnie chcę sobie sprzedać koskę, którą sobie wystawiłem na rynek Steam swoją. I z takich maków dziesięć kupię, więc chciałbym z dwieście złotych zarobić, taki jest mój cel. I w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Jeszcze mam dla was giveaway. Do wygrania jest dzisiaj Glock z Jawy i S G Bliskie Zagrożenie. Nie są jakieś to drogie skiny, ale zawsze to jest coś. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. No, siema.